Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem jest to czwarty odcinek, a zarazem ostatni z naszej miniserii. Przy figurce Volcano Garmadon zwracałabym uwagę na łyżeczkę, którą naprawdę łatwo wymacać, mimo tego, że mają jeszcze Lloyd, a także miseczka. Jest ona również łatwa. Zwróciłabym uwagę również na hełm, który ma tak jakby dwa bycze rogi i to też prosto wyczuć. A jeszcze upewniłabym się drugim torsem. Gitarzysta. U tej figurki szukałabym włosów, ze względu na to, że są one długie i łatwo je wyczuć. Nie ma takiej długości żadna inna figurka. Po prostu jest to element łatwy do wymacania, a także szukałabym gitary, która jest płaska, a w jednym miejscu jest ona dosyć długa, także też prosto ją wymacać. Techniczka GLP. Szukałabym ją najprawdopodobniej po laptopie, który jest dosyć prosty do wymacania. Tak samo warkoczu, którego żadna figurka inna w tej serii nie ma, a on jest długi i myślę, że go na pewno wyczujecie. A potem upewniłabym się, czy jest kubeczek. Kubeczek ma rączkę, która mi wpadłaby w ręce. Kucharz sushi. W tej figurce skłoniłabym się do wymacania najpierw tasaku, który jest łatwo wymacać, a potem jeszcze wyczułabym te dwa płaskie groszki emitujące sushi. Także ten oto element, trzy, czyli jakby trzy groszki razem złączone, tak go nazwę. N Pop Girl. Przy tej dziewczynce skłoniłabym się ku włosom, które są bardzo proste do wymacania i na pewno wyczujecie dwa warkoczyki. Właściwie to nie są warkoczyki, tylko kucyki. A także miśka, którego ja wyczułam po rękach i zobaczyłam potem, że ma jeszcze nogi i głowę. A także jest jeszcze spódniczka, którą dosyć prosto wyczuć przez swoje falbany, a także dwa otwory na nóżki. Tak kończymy naszą serię. 20 figurek, troszeczkę porad. Myślę, że lekko pomogłam, ale jeśli jeszcze nie pomogłam, to piszcie w komentarzach. Ja jakieś rady mogę podarować, tylko oczywiście trzeba spytać. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję Wam wszystkim za różne porady w komentarzach, za każdy komentarz. I właściwie to będzie na tyle. Cześć!